Cześć, witajcie serdecznie. Jak widzicie, u nas pogoda nas nie rozpieszcza. Wręcz powiedziałabym, jest zimno. Przyjechała dzisiaj babcia, trochę zająć się Grzesiem. Ja miałam coś tu porobić w ogrodzie. Znaczy pracy to mam, słuchajcie, potąd, naprawdę jest tego dużo, ale nie wiem, czy mi się dzisiaj będzie chciało, bo jest tak zimny wiatr, gdzieś wieje, trochę pada, cały czas gdzieś tu kapie i, i po prostu nie wiem, czy będzie mi się dzisiaj chciało. W każdym bądź razie, no pracy jest dużo. Jabłka już mam częściowo zerwane. Zresztą to pewnie tak jak widzieliście, gdzieś tam pokazywałam wcześniej w postach. Niemniej jednak jeszcze troszkę tych jabłek zostało, takich mniejszych, gdzie, gdzie no też trzeba je pozrywać, nawet jeżeli my ich nie zjemy, to, no to będą dla koni, nie będzie trzeba kupować, tylko będą dostawać po prostu nasze jabłka. Szkoda po prostu, żeby opadły same, prawda? Mam nieskoszoną trawę, miałam się za to wziąć. Nie wiem, czy się wezmę. Znaczy tak, to traktorkiem zawsze jeździ tata, ale Mateusz ostatnio nie miał czasu na wykaszarkę, więc ja też tam gdzieś się za to brałam, gdzieś robiłam, teraz mi trochę zarasta. Będzie pewnie trzeba jeszcze przed zimą skosić. Mam nadzieję, że, że uda mi się czasowo. No jak widzicie, no idzie zima. <laughs> Nie ma, nie ma co ukrywać, już drzewa już są puste, zwłaszcza po tych ostatnich wichurach. Naprawdę, jak wróciłam do domu, to było widać różnicę, no bo byliśmy teraz w Zakopanem kilka dni, no i tam pogoda naprawdę nas rozpieszczała, było pięknie, było słonecznie, wyszliśmy na Morskie Oko, bo byliśmy w ogóle w Zakopanem z moimi rodzicami, moi rodzice nigdy nie byli tam jeszcze, im się bardzo podobało, no ale no niestety, oni już wszędzie tam, gdzie my byśmy chcieli, to oni tam już nie wejdą. No lata robią swoje, wiadomo, nie wiadomo jak my będziemy, w jakim, w jakiej my będziemy formie w ich wieku, prawda? W każdym bądź razie udało się na Morskie Oko, mama była zachwycona, tata zresztą też. Wyszliśmy na Nosal, pogodę mieliśmy naprawdę super. Wjechaliśmy na Gubałówkę, szkoda tylko, że wyciąg na Kasprowy Wierch nie działał. No ale wiecie co, to już jesteśmy chyba drugi raz w Zakopanem właśnie gdzieś tam w październiku, no i akurat mamy ten pech, że zawsze wyciąg nie działa. No ale no trudno, może kolejnym razem powiem Wam, że ja jestem w Zakopanem naprawdę zakochana, uwielbiam tam jeździć i gdybym mogła, to bym jeździła chyba tam dwa razy do roku. Mam niedosyt chodzenia po górach, bo, bo bardzo lubię to robić. I właśnie jak tylko pogoda dopisuje, jak mamy trochę czasu, to, to zawsze staramy się gdzieś tam wybrać w góry. No teraz byliśmy co? W czerwcu byliśmy w Karpaczu z dzieciakami, no ale wiadomo, no z dziećmi tyle nie pochodzimy, ile byśmy chcieli. Dlatego zdecydowaliśmy, że pojedziemy sami. Znaczy sami, no z rodzicami.
Bo w sumie rodzicom też chcieliśmy bardzo podziękować za to, że, że nam się chłopakami opiekują. Mateusza rodziców wcześniej też już wysłaliśmy na takie krótkie wakacje. Oni byli w Ojcowskim Parku Narodowym. Tata tam chciał jechać, więc, więc pojechali. No i właśnie my teraz wybraliśmy się my, no ale no niestety trzeba wrócić w końcu do rzeczywistości, trochę tu zacząć ogarniać. Maliny, wiecie, że jeszcze są gdzieś pojedyncze maliny jeszcze zostały? Patrzcie, nie ma liści, a gdzieś tam jeszcze, o, owocki się trafią. Mm, nawet dobra. A jest koniec października, nie? No, to już jest taka końcówka. W ogródku w sumie mam chyba większość już ogarniętą. Marchewka, marchewkę mam wyrwaną, pietruszkę też. Znaczy częściowo, nie całą. Został mi jeszcze por, seler. Znaczy por całościowo, ale wiecie co? W ogóle w por wszedł mi jakiś robak. Nie wiem, normalnie siedzi w tej białej... O, tu nie wieje. Siedzi w tej białej części i min go normalnie je. Jesienią sobie wsiewałam jeszcze szpinak. Czy jesienią? Gdzieś, nie wiem, we wrześniu? I szpinak już jest aktualnie do jedzenia. Cały czas go wciągamy, ja bardzo lubię. Zresztą na świeżo na kanapki, czy, czy tam taki gdzieś do sosu trochę zblanszowany. Ale mam jeszcze czarną rzepę. Ona cały czas tutaj rośnie i nie wyrywam. Nie wiem, czy będzie miała duże korzenie, czy nie. Będzie można zaraz to zobaczyć. No co, została mi w szklarni, jeszcze został mi oprysk do zrobienia. Muszę jakąś grzybówką tutaj spryskać. Gdzieś czytałam, że właśnie y, powinno jeszcze się to zrobić. Ja jeszcze tego nie zrobiłam, nie miałam na to czasu, no ale chyba będzie trzeba się za to wziąć. No a poza tym zostały mi wszystkie kwiaty, wiecie, już mam cebulki wszystkie do, do usunięcia, w sensie dalie już mi przykwitły, więc czas je wykopać i po prostu zostawić, e, zostawić, wstawić je do piwnicy. Tak samo mieczyki już też powinny być dawno zrobione, no nie było, nie było kiedy. A poza tym wszystkie trampoliny, bujawki, zabawki chłopaków z piaskownicy, no na to już jest też pora. Myślałam, że zrobię to dzisiaj, ale tak jak mówię, chyba, chyba sobie dzisiaj daruję, bo, no bo nie chcę być chora, a jest, jest zimno, naprawdę. <clears throat> Dodatkowo, dodatkowo jeszcze taki mój plan był, żeby właśnie teraz jeszcze na jesień sobie zrobić większy kompostownik. Na razie mi się też to nie udało. No muszę poprosić Mateusza albo tatę, żeby, <clears throat> żeby mi z tym pomogli i mam nadzieję, że mi się to uda. To jest raz, ale tu wieje. A dwa, że muszę jeszcze przenieść tego Mausera. To tam jest z tyłu. No bo tak jak Wam mówiłam, bym chciała tutaj zrobić y, to kropelkowe, ale właśnie nie wiem, czy nie kupić jakiegoś, czy tam spytać się Mateusza, może ma jakiś mniejszy po prostu pojemnik. O, karoś lata.
I wstawić ten pojemnik może tutaj do środka, a ten sobie dać gdzieś tutaj na, na, na zewnątrz, żeby mieć bliżej do, do podlewania tutaj malin i, i tak dalej. Tego jeszcze nie wiem, jak to zrobię, no ale muszę go przenieść, bo właśnie w tamtym miejscu, gdzie jest ten mauser, chciałabym zrobić sobie kompost, po prostu żeby, żeby tam był kompost. Nawoziłam trochę sobie ostatnio obornika jeszcze yy, od koni, bo akurat konie poszły na drugie stanowisko, więc tam to uprzątnęłam, więc tu robi mi się górka koło malin i pewnie na wiosnę troszeczkę tego obornika maliny też zostaną. Nie wiem jak yy, w warzywach, bo w sumie warzywa dostały, chociaż gdzieś tam, tak jak ja Wam mówiłam wcześniej, my ziemię kupowaliśmy, ona była w tych skrzynkach podwyższonych, więc ona też tam gdzieś się zbiła, tak, zmniejszyła. <coughs> Gdzieś mi psy ją powykopywały, więc tej ziemi trochę też brakuje, więc wydaje mi się, że będzie trzeba tej ziemi trochę też dosypać. Poplony mi rosną, może nie są jakieś wielkie, oszałamiające, ale coś tutaj kiełkuje. Może nie za dużo, ale coś jest. O, tak wyglądają właśnie moje poplony. Są późno zasiane, ja wiem, że późno, ale widzicie, tu już sobie skrzynki mam przeniesione. <coughs> Przepraszam. Ze, ze szklarni, bo w szklarni już skrzyniek nie będzie, szklarnia jest już czysta. Przesadzone te truskawki. No i właśnie chodźcie, zobaczymy tą rzepę, czy coś tutaj w ogóle jest. O, coś tutaj jest. Nie będę chyba jeszcze jej wyrywać. Ona nie jest, to prawda, chociaż, zobaczcie, ta taka nawet jest. Jako poplon. Będę musiała tylko w, w, nas, w kolejnym roku pamiętać, żeby to szybciej trochę zasiać. <coughs> O matko. No właśnie, i moje pory. I pietruszki. Dobra, miałam iść sprzątać y, trampolinę, ale wiecie co? Chyba nie. <coughs> O matko. Chyba jednak idę do domu. Dobra, to dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Pa!